Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
zapraszam Was na kolejne obby w Roblox i dzisiaj będzie ono inspirowane bajką W głowie się nie mieści, plus zrobimy sobie challenge, że nie będę brała checkpointów. A w ogóle jeżeli oglądaliście W głowie się nie mieści, to napiszcie mi w komentarzu, jaka jest Wasza ulubiona emocja, bo moja to oczywiście gniew, a na drugim miejscu chyba odraza. Tutaj mamy jeszcze smutek, a gdzie jest radość? A tutaj jest radość na tym żółtym, strach i tutaj mamy te nowe emocje. Ja niestety jeszcze drugiej części nie oglądałam, ale zamierzam się wybrać do kina i zobaczyć. O, tutaj mamy kadr z filmu, chyba to jest z tej najnowszej części, bo ta Riley jest tutaj starsza. A tu mamy cały panel dowodzenia, sterowania, tylko czy on nie powinien w sumie być w drugą stronę ustawiony? Plus chyba tutaj brakuje kilku przycisków, ale nie czepiajmy się szczegółów, sprawdźmy tutaj to obby. No i mamy pierwszy święty checkpoint, którego niestety nie możemy dzisiaj brać, więc omińmy go. Da radę go ominąć, super. Co to za karty w ogóle? Aha. <laughs> Aż się tutaj dziewczyna przewróciła z wrażenia, jak to zobaczyła. No dobra, czyli na te karty nie możemy stawać, więc omińmy jeszcze raz tego checkpointa. A co tutaj? Click for donate. Ojejku, jakie oczka. To jest zazdrość chyba z tej nowej części. No nie, i wzięłam checkpointa, ale w razie czego jakiegoś przypadkowo wezmę, to będę się po prostu cofała na sam koniec. Tak więc co? No w sumie i tak tam daleko zbytnio nie uciekłam. Co to za minionki jakieś tutaj są? Karty, minionki, matko jedyna, to jakieś nowe postacie tutaj będą. No to jak ona się nazywa, to nie wiem, nie pamiętam, ale możecie dać znać w komentarzu, jeżeli widzieliście już tą najnowszą część. Teraz jak to przejść tutaj? Skoczyć? Oj! Czemu ja lewituję tutaj w powietrzu? Chyba muszę się poruszać tutaj po tym szlaczku. W ogóle co to jest za dziwne miejsce, takie czarne? Dobra, unikamy tego checkpointa i lecimy dalej. Tego nie kojarzę z filmu W głowie się nie mieści. Chyba tutaj już twórcy gry nie mieli pomysłu, jak to ładnie tutaj zabudować i dali po prostu jakieś takie zwykłe robloxowe obby, więc ostrożnie sobie to przejdziemy. O nie. O! Czekajcie, chyba wiem, które jest te są dwa nieprawdziwe, bo one są takie przeźroczyste, więc idziemy tutaj. Dobra, uch! Prawie wpadłam do lawy tutaj. <laughs> Już zawał serca miałam. Tak więc ostrożnie przechodzimy po kolei obby. I tam mamy koniec obby, więc zaraz przejdziemy może do jakiejś innej planszy, czy coś takiego. Omijamy oczywiście checkpointa i teleportujemy się, o, do takiego magazynu pamięci. Zobaczcie, to są wszystkie wspomnienia Riley. I te smutne, i te odrażające, i te gniewne tutaj.
Ba więcej tutaj jest i tak, i tak tych smutnych. A ten ciemno-niebieski to jaki to jest? Smutek jest? Smutek chyba był taki zwykły niebieski, co? Click for donate. No ile? A czekaj, ile ja ci mogę wpłacić? 5 robuxów. Wpłacamy? Może na końcu wpłacimy, zobaczymy, czy będzie tego warte tutaj to obby. Co to za tutaj rzeka jedzeniowa jakaś? Pizza, jabłuszko, Coca-Cola nawet jest tam jakiś zmutowany parasol <laughs> kręcący się. Tego z filmu niestety nie kojarzę, no ale nic. Wskakujemy na Good Pizza, Great Pizza. Oczywiście unikamy checkpointa i musimy tutaj ostrożnie przejść. Oczywiście nie kusząc, bo inaczej... Już myślałam, że spadłam do wody, nie wiem dlaczego. Inaczej będziemy zaczynać od początku. Pizza, pizza, pizza. Good pizza, great pizza. A to co to jest? Myślałam, że to banan jest, a to wygląda jak paczka chipsów. Tylko nie obrędowana, nie ma napisu Lay's. Coca-Cola, jabłuszko, good pizza, great pizza. I unikamy tego tutaj zmutowanego parasola. Uwaga, uwaga. O nie, jak tu wskoczyć? Czekajcie, ja muszę dobrze trafić. Dobra, udało się. Teraz idziemy gdzieś tutaj. Co to jest? Jakaś rakieta? Ja tu muszę iść, czy ja mam nie dotykać tego? Boję się tego dotknąć teraz, nie? No ale dobra, zobaczymy. Nie, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni, więc możemy iść dalej. Chyba idziemy teraz do góry, do góry. W ogóle sprawdźmy, co mamy w sklepie. Mamy tak Gravity Coil, czyli będziemy mogli wysoko skakać. Tu mamy na przyspieszenie, magiczny dywan tęczowy i tego, no ten do przyciągania takie, nie? Możemy też tutaj wszystkich oczywiście zbombardować, ale to kosztuje 400 robuxów, więc chyba nie chcemy tego kupować. Przynajmniej nie za tyle pieniędzy. To do góry, do góry i omijamy checkpoint. A tutaj jakaś buda jest. Pusta buda bez pieska. O, frytki! Jaka kraina frytek z McDonalda tutaj jest, zobaczcie. Raczej nie możemy ich dotknąć, więc spróbujemy je delikatnie przeskoczyć, ale ta kraina już mi się tutaj podoba. No ta już mi się mniej podoba. Co to za lawa? No w każdym obby w Roblox musi być lawa. Gra bez lawy to gra stracona. O, mamy kolejnego minionka, zobaczcie, no jak się cieszy. Mogę go dotknąć? Daj mi też pojeździć tutaj tą koparką czy tym walcem. Ten domek z kart mnie zastanawia. O co z tymi kartami tutaj chodzi? To jest coś z drugiej części? Bo z pierwszej tego nie kojarzę. Może ktoś po drodze grał w Makao i pogubił wszystkie <laughs> karty. Pamiętajcie, kto gra w karty, ten ma łeb obdarty, tak się mówi. A teraz idziemy po szachownicy, więc nie dotykamy tego czerwonego. Czemu zawsze czerwony to jest ten zły kolor? Ja bym zrobiła takie troll obby i bym dała inne kolory, których nie można dotknąć. Dobra, teraz jak tu przejść? To jest jakaś ściana, więc musimy spaść tam. O, dobra. Naprawdę nie chciałabym paść, bo nie wiem, gdzie mnie przeteleportuje teraz, nie? No chyba na sam początek. O, tutaj tak sobie przeskoczymy. Znowu idziemy po jakiejś takiej dziwnej, ciemnej krainie, nie? Ja myślałam, że to obby będzie takie, wiecie, cały czas kolorowe. O, mamy chyba kolejny tutaj teleport, więc sprawdźmy, co tutaj będziemy mieli. O, tutaj jest ojciec Riley i panel sterowania, a tu powinny być jego emocje, nie? Ej, dopiero teraz zauważyłam, ja się mogę przebrać? <gasps> Za złość się przebieram.
Co ja zrobiłam? Dobra, czy ja mam prawo teraz być tym gniewem tutaj i się zezłościć i wybuchnąć i dolejecie mi tylko zaraz gazolin do ognia? Chyba tak. No nie, <laughs> dlaczego mi ta gra to zrobiła? Dobra, przebieram się chyba teraz w smutek, jestem teraz smutna. Albo nie, może w odrazę, o, odraza, mam już odrazę do tej gry. W ogóle ocenimy sobie może szybko te postacie, co? Kogo to jeszcze tutaj mamy? Ej, co to jest? No jak Wednesday trochę wygląda. Tutaj mamy postać wstydu. <laughs> Co mu się z głową stało? O nie, on ma dwie głowy! Nie chciałam tego widzieć. I tutaj mamy niepewność, czyli to jest chyba taka główna postać z drugiej części. Ona wygląda trochę jak Orange z tego, z Rainbow Friends, nie? A tu mamy stracha. O nie, no mogli mu jeszcze normalniejszą głowę dać, a nie taką. Dobra, ja zagram moją złością, czy tam gniewem. Złość, gniew, gniew chyba on jest, tak. I znowu muszę przechodzić to cudowne obby, jej, jej. Dobra, udało mi się dojść tutaj do pierwszego stage'a. Już nic nie zmieniam, już nic nie zmieniam, będę grała tutaj cały czas gniewem. Powinna tutaj jeszcze dodatkowa taka opcja być, żeby płomień mu leciał. Ej, patrzcie, radość biegnie! Hello, hello, co dzisiaj robimy? Halo, nie olewaj mnie, bo się zezłoszczę! Olała mnie niestety radość. Nikt nie chce się ze mną zadawać, bo wie, że zawsze wybucham ze złości, nie? A tu mamy odrazę, hello, hello, my friend! Co tam u ciebie słychać? Jak się czujesz? Jak się czujesz? Ona chyba nie lubi frytek z McDonalda, bo tak się na nie patrzy. Ona mówi, nie, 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 ja wolę z KFC, te z McDonalda są ohydne. Tak na pewno myśli. Nie, no, nikt nie powiedział chyba nikt nigdy. Fryteczki z Maczka to są najlepsze frytki ever. A tutaj mamy tą niepewność. Każdy się poprzebierał, widzę. Ja tylko na sam koniec to zrobiłam i mnie tutaj cofnęło, nie? Ej, przez przypadek weszłam tutaj w ogóle w tego checkpointa i nawet nie mogę wziąć tego checkpointa, ale jaja. Czyli jak ja już któregoś nie wzięłam, to ja już w ogóle nie wezmę, zobaczcie. Co ja mam teraz zrobić? Tu jest czarno. Mogę tu wejść? Ej, mogę tu wejść. Tutaj są emocje uwięzione w jakimś słoiku. Oh no. I co, ja mam im pomóc jakoś się wydostać? Czy zostawić ich tutaj na pastwę losu? No nic. Miło było poznać, papa, bracie bliźniaku, tam złość, gniew. O nie. Czy to jest to, o czym myślę? Czy to da radę jakoś oszukać? I co ja mam zrobić teraz? Może kupię sobie tutaj ten Gravity Coil, bo będę zaczynała od nowa, nie? No ale ciekawe, czy z tym nawet przeskoczę. Dobra, kupuję i zrobimy zaraz próbę testu na tamtym normalnym obszarze. Zobaczymy, czy dam radę w razie czego to przeskoczyć. Uwaga. Nie ma opcji, że ja to przeskoczę. Nie ma opcji, że ja to przeskoczę.
O nie, to może skip stage robię? Dobra, robię skip stage, naprawdę nie chcę zaczynać od nowa. Dobra. Chwila, moment, gdzie ja jestem? No nie wierzę, ta gra mnie znowu oszukała. Ja znowu jestem na początku, no nie! <laughs> Nie pomyślałam. No bo rzeczywiście jak ja miałam tutaj checkpointa, no to sobie przeskipowałam tak naprawdę przejście tylko tych kart, nie? Aaaa! Dobra, dotarłam znowu tutaj do moich ziomali, więc idziemy na ten glass bridge. No nic, no trzeba chyba to zrobić po prostu metodą prób i błędów, nie? No miejmy nadzieję, że jakoś mi się uda tutaj. Dobra, jest tak. Teraz tamta, może tak? Aha.
1 hour later.
Okej, próba numer 2. To było poprawne, czyli to teraz. Myślicie, że tak na ukos mam skakać, czy nie? Dobra, skaczę naprzód. O! I teraz na ukos. O, <laughs> ideolo. Przynajmniej za drugim razem się udało to przejść. Teraz ostrożnie tutaj, żeby nie skusić, bo tutaj mamy bardzo mało miejsca. No, mam nadzieję, że już tego mostu tutaj nie będzie więcej. To mogę dotykać, bo i tak mi to nic nie robi. Tam mamy kolejną krainę, więc tuptamy powolutku, tylko ostrożnie, żeby nie paść już tutaj. I tak mi nic nie daje, nie mogę nawet wziąć checkpointa, więc biegniemy dalej. Uwaga, na platformę. Teraz to chyba tak. Oj, tu się chwilę cofnę. No tu już jest ciężej. Tu już tak nie widać za dobrze tych kwadracików. Oj. Dobra, teraz tak ostrożnie, ostrożnie. O! I coraz węziej tutaj jest, nie? Tak wąziutko strasznie. O, teraz tu, tu, tu. Tam już coś widać. Kolejną jakąś krainę fioletową. Jak to przeskoczyć? O! Prawie głową zahaczyłam i bym spadła. Dobra. I mamy... Koniec? Tak, to chyba jest koniec, bo jest napisane, żeby polajkować grę. Możemy też sobie oczywiście przyspieszonko wziąć jakieś tutaj dochodzenia. O, perfekto. Tu mamy też kolejną grę jakąś. A tutaj możemy się zabarwić na dany kolor, no ale jak już jesteśmy gniewem, to już nie zabarwimy się chyba na kolor odrazy, czy radości, czy smutku. No dobra, kochani, nie był to prosty challenge, niestety musiałam kilka razy zaczynać od początku, ale mam nadzieję, że taka luźna gra wam się podobała. Zostawcie dużo łapeczek w górę, jeżeli chcecie więcej. Ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!